Witajcie, tu Dino Danio. Dzisiaj właśnie będziemy sortować. Y, y, ostatnio nie dokończyłem w ogóle tak y, sprzątanie, to dzisiaj będziemy sprzątać w ogóle tak, y, czyli y, otwieramy większość tu, pyk, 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 y, pyk, pyk. Postaram się jak y, pyk, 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 pyk. Dobra. Y, to ten y, tu wezmę. I co jest kamieniem? Jednak tu nie ma. Dobra. Beczki, ok. Beczki tu pójdą. Mm, drzwi tu. Mm, doniczki tu, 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 bloki. Tu jak? Tu do budowania w ogóle, tak? Mm, dobra. Drewno. Do drewna, czyli tu będzie. Gdzie tu jest? To, nie, to, nie, to, to. E, tak, pyk, to też pyk. E, dobra, barwniki. Dobra. Tu będą barwy. E, zgniłe mięso nie. E, tu to papier mamy. Dobrze, że papier mamy. To, to, to. Dobra. E, mamy to nitka. Mhm. E, to do czego będzie to wełny. Tu. E, dobra. A papier gdzie jest? Tak.
Pyk, mamy tu gdzieś. E, idziemy z, e, zobaczyć, czy kołowrotek mamy. Tam u góry. Ten. Mm. Tylko y, ostatnim w ogóle y, o, ostatnim y, mamy głośno, owszem, w ostatnim nagraniu coś nie było słychać. O. Dobra, mamy to, czyli tu, tu będziemy mieć. Dobra. Dobra, schodzimy. By się przydała tu by winda budowania. Dobra, mamy to. Pyk, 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 pyk. Mamy. Mm. E, gdzie tu? Nie ma. E, też nie. To nie to. To nie tu. E, tu też by się przydało. Mm, mm. To nie. A jakieś mamy bloki mamy. Eee, Czyli tu będą drzwi. Kociołek później przyda się to pyk. To płotki do płotków. Książki weźmiemy. Mhm. Okej. To może być tu. Pióra. Dobra. Pióra jest. O, tu. Pióra. Pyk. Wiem, że to jest nudne, ale mm, trzeba po prostu zobaczyć, czy to się przyda. Skrzynki do tu będzie pyk. Dobra. Ostatnio byliśmy w kopalni. To teraz trzeba yy, dobra, niech będą kostki, bo yy, tu duperele. Mm. Gdzie tu umieścić resztę? Mamy. Nie, dobra. Tu kostki. Yy, to weźmiemy. Przygoda. Dobra. Mhm. Dobra, idziemy zasadzić w ogóle e, te. Mam. Dobra, niech pójdziemy. Chyba pada deszcz, bo nie wiem. Bez deszczu na Adidasach by był stracony dzień. Tu
Ustawiono punkt odradzania.
Dobra. Ja wiem, że nie wiem, gdzie jest w ogóle tak. Mm. Dobra, już wiemy. Nie wiem czemu tu zawsze. O, nie musiałem. Nie muszę. Dobrze, że wyrosło. Źle. Miało być tu. Obok. Ale to nic, te drzewa muszą tak być.
Mm. Dobra. Mm. Nie ten guzik. Znowu nie mam wyciszonego. Ja pinkol. Dobra. Pyk. Tu też. Do budowy. Mm, kwiatki. E, do jednego. O. E, kwiatki to będą tu. Porządek. Dobra. E, gdzie? No, do lodówki. No niech ci pciąg. No. <laughs> Przepraszam, jeżeli to widzieliście. Kartki będą tu.
Kartki i... Mm, co jeszcze trzeba? E, dobra. Więcej. E, nic więcej nie będziemy, bo e, jeszcze trzeba iść e, d-, e, po prostu e, nakarmić zwierzęta i tylko to chyba będzie. A, jeszcze trzeba e, zrobić drugi e, e, drugi w ogóle tak e, ten e, most. Tylko nie wiem, czy e, nie wiem, czy tych samych mam zrobić, czy, czy nie. To jest może i z innym mostem w ogóle, tak? Jak sądzicie w ogóle? Czy jest tutaj taki? A mamy drewno dębowe i dżunglowe. Dżunglowe i, i dżunglowe to będzie drewno zwykłe, czyli ok. Mamy to. I znowu schodzenie do magazynu w ogóle. Bym mógł przenieść. Mamy drewno takie, takie, takie i takie. To nie wiadomo z czego, e, jakich drewno. Gdzie tu mamy drewno? O tu. Mamy... Y, dobra. A gdzie tu? O. Deski takie, okej. To możliwe... Nie, ze uli nie weźmiemy. To może z tego drewna i z tego. To i, i ciemne, dobra. Eee, kilof taki i takie w razie czego. I tylko to chyba będzie potrzebne.
A jak nie, to dorobimy. Chyba noc jest. O, zbliża się noc. O. Zanim dojdziemy do góry. Dobra. Idziemy.
Ustawiono punkt odradzania.
U. Może już zrobimy. O Jezu. Nie tak. I co mówicie, tu? Czy tu? Albo najpierw y, weźmiemy do, y, na tą wysp-, wyspę. Y, zrobimy y, most. Mhm. Tu wyspa, może tu kiedyś powstanie y, stadlina w ogóle koni. Mm. Płaskie płytki. A czy tu craftingu nie ma? Craftingu. Półpłytki by musiały być raczej. Dobra. E, mamy psy. Jeszcze bym chciał kota mieć. E, koty, ale surową rybą. E, wiem, że kota się robi. Trochę inny będzie na drugim brzegu, bo e, e, na razie jestem w drewnie biedny, ale no cóż, trzeba to trzeba.
Nie tak miało być. O Jezu. Nie. Ech. No kurczę. Dobra. Nie mam cierpliwości. Noc, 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 noc. Jednak nie zdążyliśmy. Azor. Ten co szczeka w ogóle e, tak groźny jest. Mieli, e, kiedyś ja miałem Azora, tylko mi zdechł po prostu. Przez czterdzieści dwa lata był z nami. Chyba to było. Eee, dobra. Nie lubię budować przy wodzie.
Opa. Opa. No nie. Mm. Jezu, nie mogę. Z, z tym. Mm. Mm. Nie mam cierpliwości, jak nie wiem. Mhm. Bo e, mam nadzieję, że słychać mnie, bo e, jak nie nagr-, ci, e, ciężko będzie e, w ogóle tak e, mnie słychać, to mnie szlak trafi. Nie tak miało być. Mm.
Dobra. Ja muszę niestety tu dirta w ogóle przynieść. Hmm. Szkoda. Czyli w następnym odcinku y, będziecie widzieli, jak y, te bale y, w ogóle. Także do zobaczenia, do następnego razu i papa. Pa.